Jeżeli zwracamy się do takich podstaw o charakterze mentalnym, psychologicznym tego systemu, w którym żyjemy, to mówimy często o kryzysie powołań, kryzysie powinności, ale szerzej to jest kryzys powołań. Ludziom się wydaje, że jeśli nie będą obciążeni powinnościami, czyli yy, powołaniem do wykonywania jakiejś służby i misji, to będzie im się żyło lżej, lepiej i przyjemniej. Może i będzie się żyło lżej i przyjemniej, ale bezsensownie. Ci ludzie potem umierają w poczuciu zmarnowanego własnego życia. I jak się pyta takiego dziadka, yy, a cóż takiego dramatycznego w tym życiu było? No nic. No to dlaczego uważasz życie za zmarnowane? Nie, bo nie było niczemu poświęcone. Zostało przeżyte ileś lat, nawet dużo, i nic z tego nie wyniknęło, poza paroma przyjemnościami w życiu. I to jest właśnie to, co nazywa się kryzysem powołań. I powołania, jeżeli ktoś uważa, że powołanie to jest tylko powołanie na przykład do rycerstwa, czyli do służby w wojsku, że ja składam przysięgę i jaką mi komendę wydadzą, taką wykonam, nawet gdyby mnie mieli zabić, to idę, bo przysięgałem. Że to jest powołanie lub powołanie kapłańskie, że składam śluby kapłańskie, zakonne i trzymam się i wykonuję te śluby, nawet gdyby mnie tutaj żywcem spalili, to złożyłem śluby i to jest powołanie. Nie, powołanie jest szersze. Powołanie jest nawet w sporcie, powołanie jest w każdym dniu, bo powołanie jest nawet do życia w rodzinie. Powołanie do wychowywania dzieci, do założenia rodziny i wychowania dzieci jest ogromnym powołaniem, wielką misją. Człowiek nie staje się yy, ojcem czy matką przez fakt posiadania dzieci, tak jak nie staje się muzykiem przez fakt posiadania fortepianu. Bo jak ktoś wejdzie w posiadanie fortepianu, to wcale jeszcze nie znaczy, że jest muzykiem. Fortepian ma, ale muzykiem nie jest. I tu jest wychowywanie dzieci, to też człowiek nie jest rodzicem wtedy, kiedy dziecko się pojawia. Biologicznie tak, ale społecznie nie. Społecznie to trzeba sobie, na siebie trzeba przyjąć powołanie do wychowania, ukształtowania, nauczenia życia innego człowieka. Od takiego malutkiego do dużego, czyli to jest wzięcie na siebie obowiązków, które będą obowiązkami godzina po godzinie, dzień po dniu, rok po roku przez dwadzieścia lat. Nie na tydzień. I to jest powołanie. I, po, i mamy kryzys powołań, który skutkuje potem tym, że ludzie czują pewien dyskomfort, że żyją, żyją, żyją i przyjdzie im umierać, na przykład, no przeżyli trochę za mało, czterdzieści pięćdziesiąt lat i Przychodzi umierać i rozpaczają strasznie, zmarnowali swoje życie. Zmarnowali dlatego, że nie poświęcili tych wszystkich dni realizacji jakiegoś powołania. To nie musi być kapłańskie powołanie. To może być naprawdę powołanie zawodowe. Można być dobrym rzemieślnikiem i realizować się w tym zawodzie. I, be, i przyjdzie umierać i człowiek powie, zrobiłem, wykorzystywałem te talenty, jakie były mi dane, w takim stopniu, jak byłem w stanie wykorzystać. Nic więcej nie mogłem zrobić. Za to zostanę rozliczony. Przyjdzie mi odchodzić dzisiaj. Odchodzę dzisiaj. Bez żalu, bez płaczu, bez rozpaczy. Moje życie zostało wypełnione. Drugiego nie będzie. I nie mamy, umarło w naszej, w naszej cywilizacji zachodniej, umarło poczucie powołania. Dlatego twierdzę, że umarł duch łacińskiej cywilizacji. To się powinno odrodzić i z tego ducha może odrodzić się społeczeństwo, czyli naturalne więzy między ludźmi, które mogą dopiero dać pewien klimat do ustanowienia normalnej władzy, czyli takiej władzy, która będzie stała na straży przestrzegania norm moralnie słusznych w relacjach między ludźmi. I to zaowocuje dobrobytem. A ludziom będzie się wydawać, że władza im zapewniła dobrobyt. Nie. Dobrobyt ludzie zapewnią sobie sami. Dobrobyt jest spowodowany tylko przestrzeganiem słusznego kodeksu moralnego. I takie społeczeństwo jest nam potrzebne. Daleko jeszcze jesteśmy od tego, ale <laughs> robimy pierwsze kroki. Elity nam wyrąbali fizycznie, to znaczy wszyscy ludzie, którzy byli intelektualnie i moralnie lepsi, wojny nam wycięły po prostu, zamordowali wszystkich i teraz dopiero elity zaczynają się kształtować. A to, no jak widać, musi trwać z dwa pokolenia. Ja na przykład ja nie tracę nadziei, że jest sens, że te elity się odrodzą, że jeżeli pracujemy nad kształtowaniem intelektualnym i moralnym elit, to one kiedyś przejmą rządy w Polsce i wierzę, że Polska stanie się normalnie rządzącym krajem, czyli stanie się normalnym królestwem katolickim, gdzie biskup katolicki nałoży polskiemu królowi koronę na głowę i król będzie panował, by władza rządząca nie czyniła poddanym krzywdy. I nic więcej nam nie potrzeba. I nagle staniemy się oazą dobrobytu, szczęśliwości, radości, komfortu życia i poczucia, że nasze życie będzie życiem spełnionym.